Cześć, ja jestem Piterof, a to jest mój Minecraft do kwadratu. Witam Was na mojej nowej miejscówce. Rozejrzymy się, gdzie by tutaj się zadomowić, gdzie by sobie zrobić jakąś bazę początkową. Znaczy zrobić jakieś miejsce na składowanie moich rzeczy, bo jestem przepełniony. Same szpargały, ale i tak szkoda mi tego wyrzucać. No gdzieś trzeba zbierać materiały. Mamy lekko po wschodzie słońca, także mamy troszkę czasu na rozejrzenie się. Tamta góra, może tam coś. Tak, będziemy to brać pod uwagę, to miejsce. Ale rozejrzymy się jeszcze tutaj po okolicy. A nuż coś ciekawego wypatrzymy. No, tam za wodą. No nie. No, tam też ciekawy teren. Zobaczmy. Oj, coś mi ścina. Laguje. A nie powinno, nie ma takiego powodu. Jak sądzę. O. No, tu też całkiem ciekawie. Wygląda to dość przyjemnie. No, ciekawie, ciekawe widoczki. No, wodospad tu by można tylko mu troszkę inne ujście zrobić, jakieś małe, malutkie jeziorko u podnóża. No, tam jest ciekawie. No tutaj, tam mówiłem od tamtej strony, można by na dwie strony. Tutaj wejście i z tamtej strony wyjście. Oczywiście to na początek, potem coś tu wymyślimy, może wybudować jakiś domek. Ależ tych jajek, ja nie mogę, co te kury poszalały, no fajnie. A, z ciekawostek, no wersji 1.9.2 kury, czy też owce, będzie można powiedzieć, hodować, rozmnażać. W tym celu wystarczy, że będziemy trzymać w ręku zboże. No fajnie, fajnie. Będziemy trzymać zboże, a zwierzęta będą za nami szły. Jeśli poczęstujemy je tym zbożem, pojawią się wokół nich serduszka. Tak jak pieski, kiedy dostają od nas kości i się oswajają.
Jeśli takie dwa zwierzątka, dwie owieczki tak potraktujemy, owieczki się przytulą, dwie i będzie trzecia owieczka. Ha. Fajnie, fajnie. Mają też być jakieś mikstury, butelki. Będzie można pewnie robić jakieś miksturki wzmacniające, może uzdrawiające. Dobrze, trzeba coś wymyślić na początek. Tutaj jakiś teren w przyszłości coś zagospodarujemy. Tu między tymi górami można robić różne fajne przejścia. Także tak jak mówiłem, będą jakieś bufy z mikstur. Będzie rozmnażanie zwierząt. Trochę to fajne, a trochę no <laughs> nieraz był kłopot, żeby poszukać owce na wełnę. To teraz nagle tej wełny będziemy mogli mieć mnóstwo, rozmnażając owce, a potem je strzygąc. Jeszcze jakby z nich potem było mięso, to by już było w ogóle hiciur. Fajne to. <laughs> Fajne to. Dobrze, ale tak, szkoda może gadania, chyba że jeszcze powiem. Perły enderów będą służyły do teleportu. Będzie można nią rzucić gdzieś i tam, gdzie spadnie, nas przeniesie, ale będzie to okupione punktami zdrowia, czy też życia, jak to woli. Będzie można naprawiać przedmioty, łącząc ze sobą dwa na przykład uszkodzone kilofy, będzie można uzyskać jeden lepszy, nie zupełnie, zależy od ich z poziomu zniszczenia. Będzie więcej płyt z muzyką, jakieś nowe przedmioty, będzie można widok z przodu, będzie można się obejrzeć, będą nowe rodzaje płotków. Płotki będą w zasadzie takie same, tylko będą przylegać do ściany. Jeżeli postawimy taki płotek przy ścianie, on przylgnie do tej ściany. Może tu gdzieś na początek. No i będzie też tryb hardcore. Tu grając na trybie hardcore, jeśli zginiemy, nasza mapa zostanie skasowana. O, widzę, że trzeba podjeść. Chyba nie mam lepszego mięska na razie. Ale na szczęście zapas melonów, arbuzów, jak to woli. Mnie to przypomina naszego zwykłego arbuza, przynajmniej w takiej formie, kiedy on jest w kawałkach. No, może tu się na razie wkopę, później będziemy myśleć, co dalej.
O, tam jest też ciekawie. Co prawda na bazę to troszkę za daleko, ale jakieś strategiczne pomieszczenie można tam potem zrobić. I skakać z tamtą trampolinę i skakać sobie do wody. Wygląda dość głęboko. <laughs> Powinno się dać. Okej, to ja tu początkowo myślę, że tu będzie dobre miejsce takie wypadowe, żeby tutaj wyjść, tutaj coś robić. Ewentualnie, tak jak mówiłem, przejście na drugą stronę. Ciekawe mniej więcej, gdzie tam wyjdzie. A tak sobie później obliczę, żeby wyszło w takim miejscu tam, gdzie mi się to potem podobało. A wy napiszcie proszę, jak wam się podoba ta miejscówka. Czy rzeczywiście dobry pomysł osiedlenia się tutaj? Może wy macie jakieś pomysły, gdzie tu się budować, co tu budować, w którym miejscu. Tam trzeba będzie zajrzeć, czy tam coś jest. Od razu zajrzę. A na cóż to czekać? I tak będę kopał pomieszczenie przez noc raczej, żeby wykorzystać, nie tracić w nocy czasu. Co prawda mam łóżko, więc też nie ma problemu. Kładę się spać w nocy i budzę się rano. Oj no. O. Słyszę kogoś. No to mamy i jaskinię, żeby ktoś nie mówił, że tu będzie nudno. Słyszę kroki. Okej, czyli będzie co pozwiedzać. Na razie się tu nie zagłębiam. Straciłbym wszystko, nie miałbym nic. Ha, gdyby coś się wydarzyło. Zostałbym goły i wesoły. No, stąd nawet jak coś by wylazło, to nam nie grozi. Okej, to ja się biorę do roboty. Muszę zrobić skrzynki, opróżnić troszkę swój bagaż. I myślę, że widzimy się, kiedy tu się troszeczkę zadomowię. O, będę musiał jakąś łopatę zrobić. A na razie kilofek chyba wystarczy. No, trochę wyżej, żeby klaustrofobii nie dostać.
No, to ja sobie tu ogarnę i widzimy się kiedy już tutaj się urządzę troszeczkę. No i czekam na jakieś propozycje. O, akurat noc się robi. Tam sobie poświetla. A właśnie, tu też trzeba. Tam trochę pochodni powkładałem, żeby odstraszać złe moce, żeby mi się tu nie spawnowały tak zaraz obok. Zawsze to troszkę będzie bezpieczniej. O, tak, bez przesady. Myślę, że zawsze to będzie już troszkę tu pewniej. Potem wyjść, zwłaszcza rano. No, wystarczy. To do zobaczenia. Na razie. Cześć. Jestem z powrotem. Na razie tylko sobie zrobiłem taki przedsionek. Skrzyneczkę, żeby co nieco zostawić rzeczy najważniejszych. Weźmiemy sobie z jedno mięsko. Nie zauważyłem wcześniej, że te creepera słyszałem, że te mięska miałem ze sobą. Albo mi się zdaje. A jest! No nie. Nie pomogły latarynki. Gościa mamy z rana. Ale my nie lubimy nieproszonych gości tego typu. Więc pożegnamy creepera. Okej. Jeden był. Nie miał kolegów. Nie miał kolegów. Pójdę, zobaczę tam na górze to miejsce takie. Spróbuję zobaczyć, co tam też ciekawego jest. Tam chyba tylko od góry można tak naprawdę wejść. Ciekawe, czy to wypatrzę i trafię tam. Tak od góry. O, tam. Tak, tędy. Tędy dotrzemy sobie bez problemów raczej. Tak jest. Zobaczymy, jak to tu wygląda. I co to tak naprawdę jest. O! Przejście na drugą stronę. Fajnie. Fajnie. A coś tu jeszcze dalej. Też przejście na drugą stronę. Uuu, niebezpiecznie. O, coś ścina.
No to ciekawie, ciekawie. Oj, oj, oj. O nie, jednak tu spaść nie można do wody. O, może gdybym skoczył, ale tym razem nie będę ryzykował. Zrobię sobie tam później jakieś tu jeszcze wgłębienie i wtedy będziemy skakać. Na razie wracam i myślę, żeby wybrać się po glinę. Może jednak domek tutaj, może gdzieś tam. Jakiś ceglany zrobię. Fajne, tam też coś można by później zrobić. Jakiś taki punkt widokowy, loże. <laughs> Dobrze, to chyba tyle w tym odcinku. Bo teraz to już trzeba coś następnym wziąć się konkretnie do roboty. Tu będzie trzeba troszkę chyba teren porównać. I gdzieś tutaj może się wybudować. Właśnie, czy tu... Mam dwa takie pomysły. Albo gdzieś tu budować i tu potem porównać ten teren. Może te górki zniwelować. Albo jeszcze drugi pomysł to gdzieś, o, to gdzieś tu. Też ciekawie tutaj jest. Choć tu potem można by zrobić jakiś park rozrywek. Wodospady, jakieś przejścia między górami. No, coś można tu pokombinować. Więc nie wiem, jeśli macie sugestie, gdzie według was lepiej się budować. No tam też ciekawe jeziorka. Naprawdę można tu chyba coś ciekawego porobić. Tam jeszcze troszkę terenu ciekawego. I wkoło woda. Tam dużo wody. Z tamtej strony woda. O ja cię! Mamy gościa. Wystraszyłem się, ale by mnie zaskoczył. Ja tu sobie oglądam spokojnie teren wkoło, a ten mnie tu chciał zajść od tyłu. Ale by mnie zaszedł. Mało brakowało, byś mnie zaskoczył, mały. No, no chodź, gościu. Wolę cię mieć martwego niż żywego za plecami gdzieś. Aha, dobrze. Takiś cwany? Ja będę cwańszy. Ha! No, to tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Zbierzemy łupy. I do zobaczenia. Cześć!